Hej, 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 z tej strony TheNewrebornmaster i witam was w kolejnym odcinku z Morrowind. A więc tak, jak widzicie, kupiłem sobie lepszy pancerz. Lepszy, ponieważ jest to pancerz średni, to znaczy, że na moją klasę. W ogóle też miał lepsze statystyki. Jedyne, na co mi zabrakło, to na Kirys. Na kościane Kirys mi zabrakło. Jeszcze miałem pecha, bo przypadkowo zraziłem do siebie sprzedawcę i wszystko mi podwyżył. Znaczy się cenę. Ale a więc tak, jako że trzeba nazbierać na lepszy Kirys, zbierzemy sobie kolejne zadanie. A tak przy okazji dostałem awans. Dostałem awans w tej gildii i teraz jestem Terminatorem. No. A więc rozkazy. Co trzeba zrobić? Miejscową kopalnię nachodzą złodzieje jaj. Musisz sobie z nimi poradzić. Poczekajcie, szybko włączę stoper. Póki pamiętam. Miejscową kopalnię nachodzą złodzieje jaj. Musisz rozwiązać ten problem. Złodzieje jaj, powiadasz. Tak, złodzieje jaj. Może to brzmi trochę głupio, ale jajo kwama to jedna z niewielu rzeczy, które się opłaca wywozić z tej cholernej dziury. Trambero, do którego należy kopalnia jaj, Shulk, chce, aby los tych złodziei położył, posłużył za ostrzeżenie dla innych, którzy mogliby wpaść w podobny pomysł. Ci złodzieje jaj to Sevilo Othan i Danila Valas. Pracowali wcześniej w tej kopalni, od dawna też sprawiają kłopoty w tej okolicy. Poradzisz sobie z nimi, prawda? Zgłoś się do mnie, gdy już będą martwi. Uaktualniano dziennik. Yy, kopalnia jaj Shulk. Kopalnia znajduje się kawałek na południowy zachód od miasta Balmora. Spoko, mam to zapisane w dzienniku. Złodzieje jaj. Eee, Okej, dobra. W ogóle wykosztowałem się z całych pieniędzy. Miałem tysiąc dwieście dwadzieścia.
What is it, Orc?
O nic nie chodzi.
By the gods!
Quickly, Outlander, I haven't much time.
You tourists are a nuisance.
<laughs> Dobra, a więc tak. Mapa świat. Mam nadzieję, że mi pokaże. Fort Księżycowy? No nie pokaże mi niestety. W ogóle do Fortu Księżycowego warto by się wybrać kiedyś może. Ale tak.
Mówi, że kopalnia jajec znajduje się niedaleko na południowy zachód. Wschód, zachód... Okej, od miasta w zboczu góry na zachód od rzeki, o Jezu. Stary most wiszący nad rzeką Odai znajduje się tuż przy wejściu do kopalni na południowy wschód. Mam podążyć wzdłuż rzeki wypływającej z miasta na południe. Dojść do mostu. Okej. Chyba wszystko jasne. Chyba. A więc tak, ja sobie szybko zapiszę. <laughs> Ja sobie szybko zapiszę. Idziemy w stronę rzeki. Jezu, to bydle jest wielkie. Jeszcze szybko sprawdzę. Mam iść tam. Są za północ, południe, spoko. Mam iść wzdłuż rzeki na południe. Tam powinien być jakiś most. Zgaduję, że tędy, bo jak żeby inaczej. Jezu, jakie grzyby. Co tu mamy? Nic, okej. Przydałby się tutaj jakiś konik albo coś. Ty, coś mnie atakuje. Wiecie co, ja może sobie to jeszcze raz przeczytam. Halo. Ha, mówi, że kopalnia jaj znajduje się niedaleko na południowy zachód. Od miasta w zboczu góry na zachód od rzeki Odai. Stary most wiszący nad rzeką znajduje się przy, tuż przy wejściu do kopalni na południowy wschód. Wzdłuż rzeki wypływającej z miasta na południe i dojść do mostu. No dobrze. No dobrze. No to idziemy dalej. Jest tu coś do zabicia?
Dobrze, tu mam rzekę. Chyba chodzi o tamten obóz, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Giń, poczwaro! O Jezu, co ty, co ty mi zrobiłaś? Te, daj się zabić! No co to jest za ciulstwo, no? Halo, daj mi się poruszyć. No, ja nie mogę, ja przez to jeszcze zginę. No. Pędrak, Jezu, żadnego z tego pożytku. No to tak, tam widzę most. A tam widzę chyba kopalnię. Wiecie co, na sam początek sobie zapiszę. W ogóle strasznie niewyraźne są tutaj ścieżki. A więc tak, doszedłem do mostu. Mam wejście do kopalni. Ale co to?
There's something not right about you. Maybe you should go.
Jestem górnikiem z kopalni. Robię tu małą przerwę. Koniec. Zaraz, zaraz, zaraz. Jak wy się? No problemy ja jaka no. Sevilo Otran i Daeng Walas. Zamknij. Linok.
Oh, I'm sure this is important, but I really must go.
Okej, porozmawiajmy. Małe najgorsze złodzieje jaj. Sevilo Otran. Niegdyś przyciągała ich tu praca, ale to nie byli dobrzy merowie. Mogą się ukrywać w dowolnej części kopalni. W dowolnej... Aha, to fajnie. A ty co mi powiesz? Jestem górnikiem. Muszę złapać nieco świeżego złodzieja jaj. Ale jaja nadal znikają, a oni znają to miejsce bez problemu. Mogliby wchodzić i wychodzić niezauważeni. No okej. Kilof górniczy. Panowie, nie będzie wam przeszkadzać, jak sobie zapiszę i wezmę ten kilof. I nic? No okej. Kilof może się przyda, wiecie, jak to jest.
Wysłużone drzwi do jaskini. A, mam nadzieję, że to nie będzie taka kopalnia, w której pracuję tylko... E, za chwilę wracam, poczekajcie, bardzo was proszę. Okej, już jestem. Niestety oczywiście jak debil nacisnąłem F dziewięć i mi szybko wczytało grę. A więc... Ach, no. Chodźmy z powrotem do kopalni. Ta. Ty, widzę, że coś się tutaj broni. Ja sobie zapiszę. Widać, że hardkorową pracę mają ci górnicy. Hmm. Ale to drogie. Wiecie co, póki tamten stwór sobie poszedł. Ciekawe, czy będzie chciał mnie zabić, bo jeśli tak, to kiepsko, ponieważ... No cóż... Nie no, nie powinien mnie zabić. Halo, potworze. Aha, to jest robotnik, dobra. Mam nadzieję, że nie będzie chciał mnie zabić. Ja sobie stąd wszystko tutaj wezmę, to się wszystko ładnie posprzedaje. Halo, jajko. Ziemia do jajka. Widzę, że nie chcesz mnie zjeść ani nic. Ty też nie. To jest pęd. T, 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 T. No. I ładnie. Biorę wszystko. Na pewno nie chcecie mnie zabić? Okej, na pewno. To się wszystko tutaj weźmie. To się wszystko może przyda. Niby przyszedłem rozgromić złodzieje jajek, ale jakoś tak wiecie. Dobra, nie będę was zanudzał, stąd przyszedłem. Pytanie, gdzie mam iść? Tu są tylko jaja. Co chce mnie zabić? Znowu.
Okej. Ja może sobie pójdę tutaj. Obóz górników. Ty, jakaś rozbudowana jest ta kopalnia, nie spodziewałem się. Chyba przyszedłem? O Jezu. Prawie jak kopalnia w Gothicu, jedynce.
Let's hear it, Khajiit.
E, to kopalnia jej. Obcy uważa, zwiadowcy i wojownicy Kwama nie atakują górników, gdyż znają ich zapach. Intruzów. Ty pachniesz jak intruz. Aha. Jakoś mnie nie atakowali, ale okej. A żeby nie skrzywdzić robotników, nie będą ci dokuczać. Zwiadowcy i wojownicy Kwama będą cię jednak atakować. Aha, zwiadowcy i wo wojownicy, okej. E, będą cię jednak atakować, gdyż nie rozpoznają twojego zapachu. Unikaj ich, jeśli cię do tego nie zmuszą, zabij. Nie martw się. Ul zastąpi ich bardzo szybko nowymi osobnikami. Okej. Bardzo pozytywna. Kolonie Kwama za znane również są jako kopalnie jaj. Zasiedlają następujące razy. Kwama, królowa Kwama, wojownika, królowa Kwama. A, pędraki są od tego Kwama, okej. Czyli to, co mnie tam prawie zjadło i zabiło. E, wojownik Kwama, pie, zostaw mnie. E, królowa to wielka rozdęta kwama, rozkładająca jaja, które znajdują się w gnieździe. Królowe są zbyt wielkie i ciężkie, aby... Czy zaraz, jeśli królowa rozkłada jaja w gnieździe, to mam pytanie, skąd są te tutaj jaja?
Talk with you? Something tells me I might regret it.
No ale okej, jak sądzicie. A, miałem się ciebie zapytać o tych. O złodziei jaj. Nic nam nie wiadomo na ten temat. Mamy swoje zadania i na... Aha. A może ty?
Talk with you? Something tells me I might regret it.
Złodzieje jaj? E, ale mogą się dowolnym... To świetnie, będę musiał przeczes- przeczesać całą kopalnię. Po prostu... Zaraz wracam.
I hope this won't take long.
Okej, dobra, może to jakoś wytnę. E, mogą się znajdować w dowolnej...
Ask or get going.
Ty jesteś robotnicą?
Robotnik. Pędrak, tu są jaja. Gdzie też one się mogą ukrywać? Jezus Maryja. Widzicie jak się, widzicie jak się przydaje tarcza? A to jest zwiadowca Kwama. To wszystko tłumaczy. To wszystko. Kurde. Dobrze, że zwiadowcy nie są jacyś więksi. Ciekawe, jak wyglądają wojownicy. To jest Pendrak, co nie? Tak. Leże królowej. Hmm. Sobie zapiszę może przed tym. E, czternaście minut odcinka. Spoko.
You Inwa.
A, że to niby wy. Aha. Boże, tacy wy słabi. E, tak, chwalę się skillem. No proszę, jak mi szybko level idzie. Okej, jeden zginął, teraz ty. Ty, bo ja tu zaraz zginę niej. No i proszę, Salvio, to ja mam. No i świetnie. Ja sobie ich tutaj przeszukam ładnie. A wszystko się weźmie. Od ciebie też. Nie wiem, czy to przeszukiwać, czy co, czy jak. Może lepiej nie. Zadanie wykonane, więc chyba wracam. No, ideolo. I teraz tak. Hm. Ej, w sumie bym się jakoś uleczył, tak. Magia. Chyba kupiłem jakąś... Nie. Chyba jednak nic nie kupiłem do tego. Dobra, trudno się mówi, jakoś to przeżyję.
Tego już zabiłem. Tu jest pracownica. No. Stalaktyt.
Someone should teach you some manners.
Bla, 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 bla. No. No to cóż, wracamy się. Tu jesteś ty, a ja chciałem jeszcze zobaczyć, co tu jest. Może jakiś skarb albo coś? A, dobra, nie chce mi się. Mały pędrak. To był ten zwiadowca. Trochę jaj mi się nazbierało. Tak jakbym nie miał własnych. Co? No i się wracamy. W ogóle dostałem coś w dzienniku. Że kopalnia znajduje się niedaleko. Zaraz ja miałem coś od nich jeszcze odzyskać, czy tylko mam... miałem ich... Zaraz Adis... Dobra. No to idziemy do Adis. Aids. Adis. Wzdłuż rzeki. W ogóle jakie piękne niebo. Że gdzieś tu kiedyś widziałem taki piękny księżyc. Tam jest. Patrzcie, jaki księżyc, jaki wielki, jaki piękny. A gdyby na ziemi taki był, to nad Bałtykiem byśmy mieli pięciometrowe fale. Mogę jakoś szybciej iść? Nie, raczej nie. Właśnie tak przy okazji powinniśmy już prawie zdobyć level. Tyle nam się tam punktów nabiło. Ach. O, jeszcze trzy. Bo z tego co widziałem, nam się topór wzrósł, średni pancerz i chyba tarcza. No, chyba tak. Tylko szkoda, że nie można iść z włączoną mapą. Bardzo szkoda. Tup, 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 tup. Okej. Genialne rozwiązanie. Wczytywanie terenu podczas gry. No.
W sumie oddamy tego questa i tak chyba idealnie zakończymy. Chyba że kupię jeszcze przy was ten kościany pancerz. Jeśli mi hajsu starczy. Proszę, niech da za to zadanie tak około trzysta, trzysta pięćdziesiąt koron. Proszę.
Go ahead.
I teraz prawie wyglądam jak ten facet tutaj, tylko sobie... Bo mogę kupić naramiennik taki sam jak ma on, lub taki inny i postanowiłem, że będę oryginalny, kupię i ten, i ten. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, bo chyba sam bym siebie nie zrozumiał. No ale co tam. Te, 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 te. Przepiękny sound, sound, soundtrack, soundtrack.
Oh, Outlander, did you want something?
What happened to you?
What happened to you?
By the gods, you're half dead!
No, w sumie. E, czy złodzieje z... tak zostali ukarani? Złodzieje obrywali i nie, tyl nie tylko część, ale wszyscy? Doskonale, oto twoja zapłata. sto septimów, sto septimów, wiesz ty co? Mam też pewne nowe mikstury w lesie, na pewno się przydadzą. Daj znać, gdy znajdzie cię ochota na kolejne rozkazy. Dodano do ekwipunku sto złota, przywrócenie kondycji i uaktualniono dziennik. Wiecie co, chyba sobie od razu wezmę jakieś nowe rozkazy. E, spółka górnicza z Kaldery chce, aby czterej wysłannicy Telwanii odpowiedzialni za problemy kopalni ponieśli śmierć. Wysłannicy te... Wysłannicy Telwanii? Czterej wysłannicy Telwanii są odpowiedzialni za kradzieże i zaginięcie, na skutek których ucierpiały kopalnie ebonu w Kalderze. Agenci nazywają się bla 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 i ukrywają się w jaskini na północ od kopalni Kaldera. E, miej się na baczności, jest bardzo prawdopodobne, że jeden z nich pełni straż przed kopalniami. Najszybciej dotrzesz tam, korzystając z usług specjalisty teleportacyjnego. Ale kto jest tym specjalistą teleportacyjnym? Wysłannicy Sata rozkazy kradzieży i osiągnięcia kopalni ebonu. Eee, Tyle pytań. Kradzieże i zaginięcie. Spółka górnicza twierdzi, że wysłannicy szpiegują ich pracę w kopalniach w mieście Kal coś tam. Podobno kradną ebon. Ebon, powiadasz? Hmm. Ciekawe, czy to jest drogie. E, przez nich giną strażnicy, uciekają niewolnicy. Aha. Eee, kopalnie ebonów, Kal coś tam. Aktualnie no gdzie kradzież i zag-, Nie chciałem kradzież i zaginięcia, ja chciałem to. Chyba znajdują się na południowy wschód od osady Kaldera. Popytaj dokładnie już, jak już tam będziesz. Miejscowość... Eee, dobra. Nie wiem, czy to mi coś da. A Gildia Wojowników okradła jednego z jej sekretarzy. Jest głupia, ale umie walczyć. Jednak żadnej roli... Pan... Eee... Okej. Gdzie tu są znowu te imiona? A, nie chce mi się tego wszystkiego czytać. Zobaczę tylko Gildię Złodziei. Całe zamieszanie wokół kopalni i spółki Kamień to nie jest robota Gildii Złodziei. Wydaje mi gildii... Rozkazy wydaje... Dobra, koniec tego dobrego. Tak, ja szybko sprawdzę, ile mam hajsu, a mam dokładnie hajsu sto sześćdziesiąt sześć. Kiepsko, kiepsko, naprawdę kiepsko. Chyba będę musiał... Ty, a ty masz dla mnie jakieś coś?
What happened to you?
Witaj, poszukiwaczu, szukasz czegoś, co pozwoli ci wyrównać szanse, czegoś bla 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 bla. A to... Ty, z tobą mogę handlować, naprawdę? Nie, nie gadaj. Nie gadaj, że masz tu coś lepszego. Mały, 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 mały. Duży, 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 duży. Duży, duży, duży. Nie, dobra, nie masz nic takiego dobrego, co by mnie interesowało. Ale masz broń. To dobrze wiedzieć. Masz tu jakiś... Kurczę, nikt nie ma dobrego toporu wojennego. No wiecie wy co? Sama broń jakaś obuchowa czy coś, a ja tu się mogę męczyć z toporem. Wiecie co? Sobie to tak powiększę. O. Patrz, jaki jestem piękny. Dobra. Wiecie co? Ja tu zakończę ten dwudziestosześciominutowy odcinek. I się z wami żegnam. Hej!